Nie żyje Małgorzata Komornicka. Gwiazda M jak miłość była teściową Zamachowskiego. Nie żyje Małgorzata Komornicka. Aktorka serialowa i teatralna była matką innej znanej gwiazdy Anny Komornickiej, pierwszej żony Zbigniewa Zamachowskiego. Aktorka odeszła w wieku 85 lat. Małgorzata Komornicka nie żyje. Nie żyje Małgorzata Komornicka. Takie informacje dotarły do mediów w czwartek 25 lipca. Popularna aktorka serialowa odeszła 14 lipca, jednak rodzina nie chciała ujawniać tego faktu. Dopiero o śmierci aktorki poinformował portal Film Polski, który podał także szczegóły pogrzebu artystki. Małgorzata Komornicka została pochowana na cmentarzu Służewieckim w Warszawie. Pogrzeb odbył się w poniedziałek. Małgorzata Komornicka zagrała w wielu polskich serialach. Aktorka pojawiła się w Rancho, Ojcu Mateuszu, M jak miłość, Na Wspólnej, a także w Młodych Wilkach, Chłopaki nie płaczą, czy Vinci. Aktorka pracowała także przy kilku spektaklach telewizyjnych, Linie życia oraz Skąpiec. Była matką Anny Komornickiej, która została pierwszą żoną Zbigniewa Zamachowskiego. Anna Komornicka pożegnała matkę. Córka Małgorzaty Komornickiej, Anna Komornicka, która poszła w jej ślady i również jest aktorką, pożegnała matkę w poruszającym wpisie w mediach społecznościowych. Mamo, mamusiu, serce rozpadło się na milion kawałków. Już nic nie ma znaczenia. Została pustka. Jak mam teraz żyć bez ciebie? Ból wszechogarniający mój mały już teraz świat bez kolorów, bez twojego uśmiechu. Mamo, mamusiu, wiem, że teraz już nie cierpisz, że tam, gdzie jesteś, są piękni i dobrzy ludzie. Wiem, że teraz będziesz moim najpiękniejszym aniołem. Dziękuję, że nauczyłaś mnie być dobrym człowiekiem, że zawsze do końca we mnie wierzyłaś. Mamo, mamusiu, do zobaczenia, napisała Anna Komornicka na swoim profilu na Facebooku.